Gold medalist and Olympic champion representing Poland, Kamil Stoch.
Najlepiej jest się odbić tak, żeby w tym miejscu być w takiej pozycji. Uwielbiam tutaj skakać, zawsze przyjeżdżam tutaj z uśmiechem na twarzy i tak jak kiedyś powiedziałem trenerowi, że warto jest harować cały rok, żeby przyjechać tutaj na, na ostatni weekend w sezonie i, i oddać tych kilka skoków właśnie na tej skoczni. Rozbieg nie jest cały czas po prostu jednakowy, on jest bardziej stromy i później, później się robi bardziej, bardziej płaski, im bliżej progu. Chodzi o to, żeby po prostu wyczuć, poczuć prędkość, a przy tym po prostu mieć, mieć takie wyczucie czasu, kiedy trzeba po prostu zacząć odbicie, żeby zdążyć przed końcem progu. Każdy moment zawahania, czy każdy moment pod-, próbowania podjęcia decyzji, no to już jesteś w połowie, w połowie drogi na dół, prawda? <laughs> Także to musi wyjść samo z siebie, samo z ciała. I to trwa jakieś zero przecinek trzy dziesiąte sekundy.
W moim przypadku jest tak, że zazwyczaj spóźniam skoki i zazwyczaj pierwsze skoki mam bardzo spóźnione. Też muszę, muszę się wczuć po prostu w dany obiekt, wczuć się w, w rozbieg, w prędkość, właśnie w ten kąt nachylenia danej skoczni. No i mogę wtedy uwalniać po prostu taki automatyzm bardziej. Może się wydarzyć coś, na co, na co nie mamy wpływu, czy jakiś boczny podmuch wiatru, czy, um, no, czy jakiś błąd. Dlatego na skocznię mamucią nie może sobie przyjść amator, ani też nie może sobie przyjść ktoś, kto skacze bardzo przeciętnie, bo jednak już tutaj trzeba mieć trochę, trochę umiejętności, a przede wszystkim dużo pewności siebie. Czy długo będzie mój rekord utrzymany? Myślę, że nie. Ja myślę, że już w przyszłym roku ten rekord się zmieni. I tutaj, i w Vikersund rekord świata.
W Planicy są najlepsze obiekty na świecie dla trenowania dla dzieci w różnym wieku, bo takie mamy w klubie, więc najprościej ze względów organizacyjnych obóz jest przeprowadzić tutaj. Myślę, że bardzo ważne to jest dla dzieciaków, jeżeli Kamil pojawia się czy na treningu, czy tak jak tutaj na obozie. Nie wiedziały o tym dzieciaki, że przyjedzie i kiedy powiedziałam nagle, tak zupełnie niespodziewanie, że posprzątajcie pokoje, bo dzisiaj będzie sprawdzanie czystości i Kamil będzie sprawdzał, to jak zobaczyłam miny i takie wzięcie oddechu przez każdego z nich, <laughs> także szybko zaczęły sprzątać i, i bardzo się cieszyli, że przyjedzie Kamil. Wszystkie były jak zaczarowane, słuchały Kamila.
Na pewno e, oglądanie tych, tych młodych chłopaków i dziewczyn e, dodało mi takiej radości, takiego też dystansu do tego sportu. E, kiedy widziałem ich uśmiechnięte twarze i po skoku, nie wiem, czy się wywrócili, czy, czy skoczył słabiej, on tylko odpinał narty, brał je po prostu na ramię i zasuwał z powrotem na górę. I to jest piękne, że te dzieci po prostu tak, e, tak to postrzegają, że cieszą się, że, że skaczą na nartach, cieszą się, że są w naszym klubie. I to dodało mi mnóstwo takiej pozytywnej właśnie energii i, i jeszcze bardziej zmotywowało mnie do, do tego, żeby patrzeć do przodu, a nie, a nie za siebie.